Let's see what we've got.
Zobaczmy, ile nazbieraliśmy.
It gets less and less every...
Z dnia na dzień coraz mniej.
You saw yourself. There are hardly any starflowers left in the swamp.
Widzieliście sami. Na bagnach już prawie nie ma złocieńców. W tym tempie Jolanta nigdy nie zrobi ostatniej koszuli.
At this rate, Yolanda will never finish the last shirt.
Starflowers?
Złocieńce?
The last shirt?
Ostatnia koszula?
And who's Yolanda?
A kim jest Jolanta?
You think this is some kind of secret swan code?
Oni chyba porozumiewają się jakimś szyfrem.
Oh, no, there's a perfectly simple explanation.
O nie, to bardzo prosta historia.
Yolanda is our sister.
Jolanta jest naszą siostrą i władczynią tego królestwa.
She is the true queen of the realm.
But the evil Maladiva has stolen our castle, seized our kingdom, and cast a spell on us all.
Ale zła Malediwa odebrała nam władzę, przejęła zamek, a potem rzuciła na nas klątwę.
Now we six brothers are condemned to be swans by day, and Yolanda is banished from ever speaking another word again.
Teraz my, książęta, zamieniamy się co dzień w łabędzie, a Jolanta, nasza prawowita władczyni, została niemową.
And the only way to break the spell is to clothe us in shirts made of starflowers, which Yolanda must sew herself.
Klątwa zostanie zdjęta, gdy ubierzemy się w ozdobione złocieńcami koszule, które Jolanta sama dla nas zrobi.
Then the evil Maladiva will be defeated.
Wtedy okrutna Malediwa będzie pokonana.
But she must never find out that Yolanda is still alive.
Nie może się dowiedzieć, że Jolanta jeszcze żyje.
You were right.
Macie rację.
Perfectly simple explanation.
Doprawdy bardzo prosta historia.
So where is Yolanda now?
A gdzie jest teraz Jolanta?
Oh, she is in a...
Och, ona jest...
Hey!
Cicho.
We can't be too...
Musimy uważać.
Who knows who might...
A jeżeli ktoś podsłuchuje?
It's too late today, but we'll go to her tomorrow evening when we gather more starflowers.
Dziś jest za późno. Polecimy do niej jutro, kiedy nazbieramy więcej złocieńców.
If you promise not to tell anyone, you can come with us.
Jeśli nikomu nie powiecie, możecie lecieć z nami.
We won't tell anyone.
Oh, our lips are sealed.
Nie powiemy nikomu, nie piśniemy słówka.
All right.
Dobrze.
Then let's try and get some sleep.
Teraz się trochę prześpimy.
We've got a long day ahead of us tomorrow.
Jutro przed nami długi lot.
Hey, what's wrong with your arm?
Co z twoimi rękami?
It's starting again, brothers.
Znowu się zaczyna.
A pretty cool trick, huh, Doc?
Widziałeś, Koko? Niezły numer.
Trick?
Numer?
She's put a spell on six men, Yo-Yo, and Yolanda.
Przecież ona rzuciła na nich klątwę. I na Jolantę.
She must be one powerful sorceress.
To musi być potężna czarownica.
All the more reason for them to need our help, Crocky.
Tak, i dlatego musimy im pomóc, Koko.
Or mine, at least.
Musimy.
Oh. Oh. <laughs> Oh, these star flowers.
A te złocieńce, czy łatwo je znaleźć?
Can you just find them anywhere?
I wish we could.
Dobrze by było. Niestety rosną tylko na bagnach i mokradłach.
Unfortunately, they only grow in swamps and marshlands.
You mean we could get stuck in some swamp and die a horrible death?
Czy to znaczy, że możemy ugrzęznąć w niezmierzonych bagnach i umrzeć w męczarniach?
Don't worry.
Nie obawiaj się, dla łabędzi bagna są bezpieczne.
Being swans, the swamps hold no danger for us.
Yes, well, I'm not a swamp.
Tak, ale chciałem zauważyć, że ja nie jestem łabędziem.
Relax, Crocky, and enjoy the ride.
Spokojnie, Koko, ciesz się, że lecisz.
Hey, pass me the binoculars, will you?
Może podasz mi lornetkę?
Aha! There is marshland right over there, to the left.
Widzę mokradła. Niedaleko stąd.
Great.
Świetnie.
Turn left, brothers.
Lecimy tam, bracia.
Now where do I put them?
Już wiem, gdzie je włożę.
Perfect.
Świetnie.
Hey, <laughs> give me that.
Hej, oddaj mi kapelusz.
Come and get it.
Sam go sobie weź.
Just you wait, Yo-Yo.
Jojo, już ja ci pokażę.
I'll get you for that. <laughs> Yo-Yo.
Hey!
Hey, what are you two doing back
<laughs>
Co wy tam wyrabiacie?
there?
I don't know what Doc is up to, but I, for one, am picking flowers.
Nie wiem, co robi Koko, ale ja zrywam kwiaty.
Yeah!
Yo-Yo! Oh, somebody help him!
Łabędzie, pomóżcie mu.
Don't worry, I'll get him.
Już do ciebie płynę.
Help!
Ratunku, ratunku!
Hang in there, Yo-Yo!
Jojo.
Yo-Yo! Are you all right?
Nic ci się nie stało?
A mud bath is very good for the skin, you know.
Błotna kąpiel robi bardzo dobrze na urodę.
Well, you certainly got the Mr.
Tytuł Straszydła Roku masz już w kieszeni.
Scarecrow of the Year title wrapped up.
Gratulacje.
Hey, look over there.
Spójrzcie tam.
Isn't that Prince Wolf?
Czyżby to był książę Wilk?
Wolf?
Wilk?
Did someone say wolf?
Czy ktoś powiedział wilk?
He's Maladiva's son.
To syn złej Malediwy.
What's he doing here?
I don't know, but we'd better take off before he figures out what we're doing.
Co on tu robi? Nie wiem, ale lepiej odlećmy stąd, zanim nas zobaczy.
What if that Prince Wolf spotted us?
A jeśli książę nas zauważył?
With any luck, he won't think anything of it.
Może nie zwrócił uwagi na stado łabędzi.
I doubt if his mother ever told him the truth about what happened all those years ago.
Malediwa chyba mu nie opowiadała o tym, co zaszło przed laty.
Strange.
Dziwne.
Look, a waterfall!
Patrzcie, wodospad.
Isn't it pretty?
Jaki piękny.
Yes, it's very pretty, Yo-Yo, but why are we flying directly toward it?
O tak, bardzo piękny. Ale zdaje się, że zaraz wylądujemy w wodzie.
Where is it we're going exactly?
Którędy my właściwie lecimy?
Through the waterfall, of course.
Przez wodospad oczywiście. A, w porządku.
Oh, okay. What?
Co?
That wasn't so bad, was it?
No i co? Nie było tak źle.
Well, I've certainly had worse showers.
Nie, dziękuję za odświeżający prysznic.
Yolanda, how are you?
Jolanto, siostrzyczko. Cóż, nie mamy ich zbyt wiele, niestety.
Well, there's not a lot of them, as you can see. Hey, it's not that bad.
Nie martwcie się, nie jest tak źle.
Look at this.
What do you think, Yolanda?
I co, Jolanto?
Will that be enough?
Czy tyle wystarczy? Dobrze, więc jeszcze raz polecimy na bagna.
Okay, we have to go out one more time. Where is he?
Gdzie on jest?
I hope he managed to get me some nice juicy birds for dinner.
Mam nadzieję, że udało mu się upolować kilka dzikich ptaków na obiad.
Greetings, Mother.
Witaj, matko.
What?
Co?
You come to me empty-handed?
Wracasz do zamku z pustymi rękami?
Not even so much as
Bez jednego, choćby najmniejszego kaczątka?
Unfortunately, no, Mother.
Niczego nie upolowałem, ale mam coś
But I have something else for you.
a starflower?
dla ciebie. Złocieniec.
But they only grow deep in the marshlands.
Ale one rosną tylko na bagnach.
I know.
Jakiś łabędź niósł go w dziobie i upuścił przede mną.
A swan was carrying it in its beak, dropped it right above me.
A swan?
Łabędź?
Did you say a swan?
Wyjdź stąd.
Out! Get out of here!
Muszę zająć się sprawami, które ciebie nie dotyczą.
I have to take care of some things that do not concern you.
Swans gather starflowers.
Łabędzie zbierają kwiaty. To może oznaczać tylko jedno.
That can only mean one thing. Yolanta must still be alive.
Jolanta wciąż żyje.
And she's working on those She's
I na pewno szyje te swoje koszule. Próbuje zdjąć klątwę z łabędzi.
Find her and her brothers.
Znajdźcie ją, jej braci.
Kill them all.
Zabijcie ich wszystkich.
Yolanda alive?
Więc Jolanta żyje?
Oh, my beautiful Yolanda.
Moja prześliczna Jolanta.
And that snake of a mother of mine wants to kill her, does she?
A okrutna królowa chce ją zabić.
Never.
Nigdy.
I will protect her if it's the last thing I do.
Obronię ją, choćbym miał za to zapłacić życiem.
I want them all destroyed.
Rozkazuję wam uśmiercić ich wszystkich.
Is that understood?
Zrozumieliście?
We'll be back this evening, Yolanda.
Wrócimy wieczorem, Jolanto. Tym razem nazbieramy tyle kwiatów, ile trzeba.
Hopefully we'll have all the starflowers we need.
Ooh, it's chilly.
Lodowata woda.
Come on. We don't have any time to waste.
Szybciej, nie mamy czasu do stracenia.
Do we really have to go through the waterfall again?
Czy musimy znowu przelatywać przez ten wodospad?
Isn't there some kind of emergency exit or something?
Nie ma tu jakiegoś wyjścia awaryjnego bez wody?
Sorry, friends.
Przykro mi, to jedyna droga.
This is the only way. See you soon, Yolanda.
Do zobaczenia, Jolanto.
Looks like they came from that waterfall.
Zdaje się, że wylecieli z wodospadu.
Almost over.
Już niedługo, jeszcze chwilka.
Almost there.
Oh, not much longer now.
Nie mogę już dłużej.
<laughs> It's all right.
W porządku, możecie otworzyć już oczy.
You can open your eyes now. You mean that was it?
Czy minęliśmy wodospad?
Why, didn't you notice?
A co, nie zauważyłeś?
How could I? I wasn't looking.
Jasne, że nie, nie patrzyłem.
I had my eyes shut.
Miałem zamknięte oczy. Już nie chcę być sam i żyć marzeniami. Przecież gdzieś musisz być. Powiedz, jak mam odnaleźć cię? Powiedz, że tęsknisz też. Powiedz, czemu tak musi być? Uwierz, nie chcę dłużej bez ciebie żyć. Samotne dni nie będą dręczyć nas.
It's true.
Więc to prawda.
You're alive.
Ty żyjesz.
Oh, Yolanda, I'm so happy to see you.
Jolanto, myślałem, że umarłaś.
I thought you were dead.
Wybacz mi.
Forgive me. I only found out yesterday what my terrible mother said.
Dopiero wczoraj dowiedziałem się, co moja matka wam zrobiła.
You cannot speak.
Nie możesz mówić.
I understand that, but I swear to you on my life, your castle and kingdom will be restored to you and your brothers.
Przysięgam na moje życie. Twój zamek będzie zwrócony tobie i braciom. Proszę, chodź ze mną do łabędziego zamku.
Please, come with me to the Swan Castle.
Porozmawiamy z moją matką. Wszystko będzie dobrze.
We have to talk to my mother. Trust me, it'll be all right. Bring the shirts with you if you like.
Możesz wziąć koszulę ze sobą.
Would that make you feel safer?
Kiedy już porozmawiam z matką, koszule nie będą potrzebne.
Once I've talked with my mother, I assure you, you won't need them anymore.
Oh, more headless stems.
Patrzcie, same łodygi.
Someone else must be picking the starflowers.
Ktoś tu chyba był przed nami.
Hey, look over there.
Spójrzcie tam.
Oh, they're stripping it bare of flowers.
Zerwą nam wszystkie złocieńce.
I bet Malediva's behind this.
To na pewno sprawka Malediwy.
I knew it.
Prince Wolf must have told her about us.
Pewnie książę Wilk powiedział jej o nas.
We have to take those starflowers away from them.
Musimy im odebrać te kwiaty i to szybko.
Good thinking. I'll come with you.
Tak jest.
Yo-Yo, they are armed.
Idziemy z tobą. Jojo, oni mają broń.
He's right. It's much too dangerous.
Racja, to zbyt niebezpieczne.
You two stay.
Powinniście zostać. Co to? Wściekły łabędź. Uciekaj stąd.
Look out,
Uważaj, Wincencie.
Hurry, Vincent!
Hurry, Vincent!
Fast! Keep going, Vincent!
Nie zatrzymuj się, nie zatrzymuj.
Keep going!
Wytrzymaj.
Vincent! Go on!
You can make it!
Szybko, nie możesz się teraz poddać.
Hang in there, Vincent! Oh, oh, Vincent, you can't give up now.
Koniec z tobą, wstrętne ptaszysko. Ratunku, pomóż mi. A niech to. Czy to możliwe? Pozwoliłem mu uciec.
Will he be all right, Doc? I think so.
Czy rana się zagoi?
But he's lost a lot of strength.
Chyba tak, ale teraz jest bardzo słaby.
I'm worried about Yolanda, too.
Martwię się o Jolantę.
I'm sure Maladiva is up to it.
Malediwa na pewno jest już na naszym tropie.
We should fly back to the cave and check on her.
Musimy lecieć do jaskini.
We'll have to carry Vincent between us.
Weźmiemy Vincenta pomiędzy siebie.
Ready, brother?
Fine.
Jesteś gotowy? Tak, jeśli mi
I'm ready when you are.
Let's go! We have to hurry.
pomożecie.
The sun will be setting soon.
Pośpieszmy się, słońce niedługo zajdzie.
Yolanda!
Jolanto, gdzie jesteś?
Yolanda! Yolanda?
Yolanda!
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 Hey!
Patrzcie tam, jakieś ślady.
Look over there! Footprints. So what?
Ślady stóp.
Two pairs of footprints, Yo-Yo.
I co z tego? Ślady stóp dwojga ludzi, Jojo.
I'd say she's been kidnapped.
To znaczy, że ją porwano.
You mean Maladiva?
Myślisz, że to Malediwa?
You think she was here?
Wiecie, gdzie jest wasza siostra? Odsuńcie precz myśli złe. Jej serce tego chce, by odejść z tym, co kocha ją, tam, gdzie jest jego dom. Lecz Malediwa plan swój ma, a jest to wiedźma zła. Więc biec do zamku trzeba nam, by pomoc zanieść tam.
So hurry to the castle fast to help her while you can. That's it.
Tak jest.
We have to get to the castle.
Musimy lecieć do zamku.
Do you think you can make it, Vincent?
A ty, bracie, dolecisz tam?
Of course I can make it.
Nie wiem, ale muszę spróbować.
Come on, brothers.
Ruszajmy, bracia.
Our sister is in trouble.
Musimy uratować siostrę.
Idiots.
Głupcy.
I'm surrounded by idiots.
Małpoludy z wypranymi mózgami.
I'm going to think of a very special punishment.
Wymyślę dla was taką karę, że zapamiętacie ją do końca życia.
Now get out of my sight.
A teraz precz stąd. Tak jest, wasza królewska mość.
Thank you very much.
Princess Yolanda?
Księżniczka Jolanta?
Indeed.
Tak.
I have brought her here to set right the terrible things that you've done to her and the six princes.
To ona. Przyprowadziłem ją, żeby porozmawiać o wszystkim, co uczyniłaś jej i sześciu książętom.
Mother, I want you to return to Yolanda what is rightfully hers.
Matko, chcę, żebyś zwróciła Jolancie, co jej się prawnie należy.
Also, I ask you to change her brothers back to their normal selves.
Byś przywróciła jej braciom ludzką postać.
If you do not, you will make me your
Jeśli nie zechcesz, stanę się twoim wrogiem.
What?
Co?
Are you out of your mind?
Czyś ty postradał zmysły?
Do I, your mother, mean less to you than this miserable waif?
Czyż ja mniej dla ciebie znaczę niż ta bezdomna sierota?
Don't you ever call Yolanda that again.
Nigdy więcej nie nazywaj tak Jolanty.
All right, all right.
Dobrze? Dobrze.
Dearest wolf, dearest child, forgive my outburst.
Najdroższy wilku. Drogie dzieci, wybaczcie mi, ale to miłość do syna czyni mnie czasem ślepą na potrzeby innych ludzi.
The love I have for my son sometimes blinds me to the needs of others. Come, let us have a drink to welcome you.
Napijmy się po szklaneczce na powitanie.
What could be more important to me than the affection and well-being of my only son?
Cóż może być dla mnie ważniejsze od szczęścia i powodzenia mego ukochanego syna?
To your health and happiness.
Za wasze zdrowie.
There's a pond in the castle grounds.
Na dziedzińcu zamkowym jest staw, tam wylądujemy,
We can land there.
And then, to battle!
a potem do boju.
Gently, little brother.
Spokojnie, braciszku.
Just concentrate and hang on.
Uważaj, musisz się oszczędzać.
And you concentrate on getting there fast.
A wy musicie szybko lecieć. Jolanta potrzebuje naszej pomocy.
Yolanda needs all our help.
Chodź, Koko, pójdziemy przodem.
Crocky and I'll scout up ahead.
<laughs> What do you mean?
Dlaczego my?
I don't want to wind up changed into a swan as well.
Nie mam zamiaru na starość zostać łabędziem.
Don't worry. At worst, you'll be an ugly duckling.
Spokojnie. Możesz zostać co najwyżej brzydkim kaczątkiem.
Come on.
What's going on?
Co tu się dzieje?
It would seem, my dear, that my son finds your company a little tiresome, wouldn't you say?
Wygląda na to, moja droga, że mój syn czuje się tobą nieco znudzony, nie uważasz?
Guards!
Straże?
To the highest tower for you, my dear.
Najwyższa wieża w zamku jest twoja.
And when Prince Wolf wakes he'll think she's killed herself.
A kiedy książę się obudzi, usłyszy, że odebrałaś sobie życie.
We've no time.
Nie mamy chwili do stracenia.
We must tell the others.
Wracajmy do łabędzi. Chodź.
Leave us.
Odejdź.
I can take care of
Teraz ja się nią zajmę. Tak jest, pani.
it. Now then, this is what you get for putting strange and malicious ideas into my son's head.
Mam cię. Więc chciałaś zdobyć mego syna i podstępnie przejąć władzę w moim królestwie.
Oh! Get off me, you miserable beasts!
Uciekajcie, obrzydliwe, pierzaste stworzenia.
Help them, Yolanda!
Pomóż im, Jolanto.
She's too powerful, even for a flock of swans.
Ona jest zbyt potężna. Nie pokonają jej.
The shirts!
Rzuć im koszule ozdobione złocieńcami.
Throw them the scarf flowered shirts!
Don't worry about that.
Szybko.
Hurry before it's too late.
Now, my feathered friends, you'll make a lovely feast, I fancy.
Mam was, ptaszyska. Doskonale się nadajecie na królewski obiad.
Excuse me.
Przepraszam.
What do you want, you miserable little slugs?
Czego chcesz ty, beznadziejna mała pokrako? Jolanta ma pożegnalny prezent dla swoich braci.
Yolanda has a farewell gift for her brother.
No!
Nie.
No! No!
Here we go!
Trzymaj.
Here's another one.
Łap. Jeszcze jedna. Uwaga, leci.
No, no, right, left, no, right.
Through the middle!
Ja nie miałam nic złego na myśli.
I meant you no harm. It was just...
Ja tylko...
You won't get me.
Nie dostaniecie mnie.
You'll never get me.
Nigdy. Słyszycie?
I know this castle like the
Znam ten zamek jak własną kieszeń.